Dobra ekipa, mam coś świeżego.
O kurde, Diablo cztery to już wyszło?
Nie, to jest beta, ale premiera już niedługo.
Widzisz, Mati, nawet oni robią testy, zanim coś wypuszczą.
Jakieś aluzje?
Ty Polski Ład wypuściłeś od razu na produkcję.
A następnie wydałeś patcha dwa zero.
Jarek mnie naciskał.
Ty już na mnie nie zwalaj, ja jestem tylko posłem.
Dobra, kim gracie?
Ja biorę barbarzynkę.
Mówiłem ci, że Barbarzynka to moja ulubiona postać.
Dobra, prezes bierze barba. To ja biorę tego z kościotrupami.
Za tobą zawsze musi biegać jakaś świta ministrów. Bez tego byś nie przeżył.
Sławek, co wybierasz, bo ja się jeszcze waham?
Dla mnie wybór jest prosty jak podatek V A T, gdy będę ministrem finansów. Wybieram czarodziejkę.
Ktoś tu się chyba rozpędził.
Ta, będziesz tak samo jak ja prezydentem.
Nie wywołujcie Andrzeja, nic mu nie mówiłem, że trwa beta.
A gdzie on jest?
Masz szlaban, jest na korkach z angielskiego. Wybierzesz tą postać wreszcie?
Czekaj, nie wiem, czy brać Łotrzyka, czy druidkę. Łotrzyk tak zajebiście wygląda.
Bierz tego z wilkami, pasuje do ciebie.
Masz rację, zawsze czułem się liderem stada.
Chyba bardziej dozorcą swojego małego zoo.
Dokładnie. Trzaskowskiego i Budkę masz już przy nodze.
Szkoda, że druid ma psy zamiast kotów. Miałbym swoją nową ulubioną postać.
Zobaczcie, jakie ta czarodziejka ma świetne spelle.
Wyglądają tak nierealnie jak twoje proste i niskie podatki.
Mati, jesteśmy w grze, daj mu pofantazjować.
Co tam czary, zobacz na to. Baby, it's kinda crazy.
Jarek, nie jesteś pod prysznicem.
To mój okrzyk bojowy, dobry, nie?
Prezesie, ale ona nie wygrała.
Dobra, no to łubu dububum.
Łubudubu to będzie miała gospodarka po twoich ostatnich zapowiedziach.
A tam przesadzasz, Sławek, nawet Donald poparł osiemset plus.
Ja nic nie poparłem. Sam wymyśliłem, żeby to było od pierwszego czerwca.
No głupszej daty nie mogłeś wymyśleć, w czerwcu jest premiera Diablo.
Jak zwykle nie myślisz o drużynie, tylko o własnych korzyściach.
Mati, ty to jesteś jednak bambikiem. osiemset plus od czerwca to więcej czasu na granie, kapisz?
Donek, jaki ty młodzieżowy, zaraz fałdolce odkryjesz.
Kapiszon to ten twój druid, robisz zero obrażeń, może sprawdź swój build?
No właśnie, Donek, zobacz, jak mój nekro wymiata.
A co to za typy za tobą latają?
To Polacy czekający na miskę ryżu, którą im obiecał.
Miską ryżu można się najeść, marzeniami o domie i grillu już nie bardzo.
Dobra, nieważne co będą jedli, patrzcie co mi wypadło, co to?
Ten jak nagle się obudził, to epik.
Człowiek całe życie ciężko pracuje, a i tak władza zgarnia najlepsze łupy.
Haha, długo się nie nacieszył. Właśnie się beta skończyła.
No ja pitole i teraz trzeba czekać do premiery. Kiedy ona jest dokładnie?
drugiego czerwca o pierwszej w nocy.
Jak to w nocy? Czy ja kurde kotem jestem? Ja o tej porze śpię.
Nie tylko o tej porze, prezesie.
Dobra, coś wymyślę, może Niedzielski mi jakieś specyfiki ogarnie, on ma dojścia.